No bo to jest piękna, jaka to jest piękna dupka, kurwa, co? Widzisz to? Syrenka tak nie miała, kurwa. To jest teraz taki porszaczek się zrobił, kurwa. Normalnie.
Może ci się wydaje tylko, że syrenka takie miała.
Nie, ja patrzyłem, jak syrenki miały. No się, one miały podobnie, co prawda, ale od razu tutaj był dach. I, i to on był taki, wiesz, garbaty.
A, no to ci...
I to nie było tej linii, a tutaj taka wyciągnięta, długa, kurwa, wiesz.
No tak. To tak.
Z laminatu, no. Maskę, błotniki bym przywiózł i już, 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 już. Kurwa, jakie to będzie zajebiste. Będą krzyczeć do mnie, cześć George! Jak będę jechał.
Tak, też przedni na pół przycinam.
A jakby zawiasy dać od góry? No a co? To jest, wiesz, to jest customowa wersja, kurwa. Wyprofilować jej zawias od góry, ale nie, otworzy się? No jak nie, kurwa?
No otworzy to otworzy.
No a jak robią w tych teraz, kurwa, w Mustangach, kurwa, tutaj dwie, kurwa, te zawleczki takie. I co też zajebiście wygląda, kurwa. Zobaczysz, cała Ameryka będzie tak robić, kurwa, jak zobaczą.
To dawaj zrobimy jak w dużym Fiacie, kurde, żeby tam były zawiasy i będzie się <laughs> od tego otwierać.
Też by można było. Agresywniej, czyli ona jest wypuszczona bardziej w dół, bo można ją ustawić tak, że do błotników się będzie zgrywała. Ale że to jest wersja taka trochę sportowa, no to wypuścilibyśmy ją w dół, żeby była agresywniejsza. Tutaj damy taki grill e, syrenowski, ale poszerzony. Żołnierzem. Nawet Denis porzucił projekt Hot Roda na rzecz syrenki. Bardziej mu się chyba spodobało.
Jak najbardziej.
Ej Jezu. O, przestaje. A nasz panie przestaje. Kurwa. Nieś klapę.
Jest centymetr różnicy.
Zobaczcie. Opuść. Jeszcze troszkę brakuje, ale tak łapiemy koncepcję, łapiemy.
Ja bym... Czekaj, bo to jest osiemdziesiąt dwa centymetry.
Tamten, tamten na zdjęciu to jest niedorobiony projekt, a nasz będzie już finalny, tak.
Ta, nasz już będzie poprawiony, wszystkie te wady, co tutaj występują, to nie będzie ich.
osiemdziesiąt dwa, a tu osiemdziesiąt.
Z ceownika. On pójdzie do, pod montaż zderzaka, dodatkowo pod y, zamek do tylnej klapy. I tak z naszych wyliczeń wynika, że strefa wgniotu skończy się na bagażniku. Kurwa, nie?
Na silniku.
Nie, na bagażniku. I tym oryginalnym oczywiście. Ej, ej.
O, tego pasa nie będzie za dużo. To jeszcze lepiej. On się będzie, on będzie prostokątnym kawałkiem blachy, jednym słowem. No to co? Wieżyczka do tego, nie? To akurat na w pionie wychodzi. No, jak się podegnie trochę tą.
No bo czekaj, jak wyjmiesz. No mniej więcej dobrze się utrzyma.
No to jeszcze będziemy, bo to jest yy,
No, bo tutaj gdzieś, nie wiem, przez środek jeszcze jakieś trójkąty pewnie.
przez środek, tak? I tam trzeba właśnie zastrzały do góry. I tu już podłoga na kufer mamy. Zamkniemy boki, zamkniemy, tutaj będzie ten pas i podłoga, kuferek wyłożymy jakimś. Wychodzi na to, że teraz trzeba dać poprzeczkę tutaj i ten wspornik do zamka nie będzie szedł z tego, tylko właśnie z poprzeczki pod kątem w tą stronę. Do nas. Jak zajrzysz, to zrozumiesz. Wiesz, o co chodzi?
A, bo skos.
Bo tak, bo jest skos, a nie ma co tego prostować, bo zacznie nie działać, kurwa, jeszcze.
No, no, no.
Właśnie to nie jest skrzywione, to tak oryginalnie jest.
No dobra, to dajemy prosty ten.
Tak, o, jeszcze jeden łącznik na środek i od niego w górę do zamka. Jeździe? Że człowiek, który zamówił transport, kupił przyczepę na El Bordo. Czyli zobaczcie, jaka piękna sytuacja. Sprzedało się na El Bordo i właściciel El Bordo jeszcze ją przywozi, kurwa. Gdzie tak macie więcej na świecie, kurwa? Nigdzie. Właśnie będziemy mijać Teksas i kłosy już są. Że jestem albo hardcorem, albo głupi. Napierdzielał deszcz, a ja się wpierdoliłem, że już, kurwa, staję. Ni chuja nie stanę, pojadę. Dwa kilometry, kurwa. O kurwa ty. Coś ty zrobił z mojej syrenki, kurwa ty.
Zamieniła się.
O co to chodzi? <laughs> No tego, że się nie spodziewał. O, jest pas, kurwa. I to jakoś zajebiście wygląda nawet. Ja pierdolę. No w cipeczkę jest. No jest zajebiście, chłopie, kurwa, to aż mało sztywniutko. Ja pierdolę. O kurwa, myślałem, że się nie otwiera. Kufer jak ta lala. Walizeczkę, kurwa, mało i na wakacje, kurwa, popylać kabrioletem, nie?
No tam od środka też takie dane.
Co?
No od środka też tak jak mówiłem, trzy takie o te.
A, no, bo nie zajrzałem. Ej, w kamerze i tak będzie słabo widać pewnie. A, tu wspornik, tu wspornik, tam wspornik. A do czego teraz będziemy zderzak łapać?
No ogólnie to to przyłapane tu i tu, ale tutaj miała być linia, nie?
Do tego. Tak.
No i tu trzeba to wyszlifować, a przyspawamy się od środka chyba.
A tutaj mamy, jest zagięliście i to jest zagięte tu śrubeczkami dwiema. Skręcać, czy spawać?
No ciężko. Ciężko będzie przywiercić.
A, marpol.
<laughs> Ogólnie mówię, mały dostęp.
A, myślałem, że marpol.
Bo tutaj wiesz, tylko tak przyłapaliśmy, żeby ten... Ale tak to się odspawa, zespawa tu od środka. Tu też przyłapane jeszcze ona takim tu jednym, żeby do środka.
Uh-huh, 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 uh-huh.
Żeby ten środek złapać.
Jest picabello, panie kolego. Jest picabello, to jutro zderzak i tłumik trzeba wypuścić, dwie rury, kurwa, takie jebitne. Nie.
Ale z, ten, e, puszkę wywalamy, czy od za puszką? Tu jedna i druga.
Wywalamy.
Wywalamy.
Od razu za puszką obcią, obcinamy i wyciągamy sobie tłumiki. On musi, on musi hałasować, kurwa.
No, bo jutro, bo, bo może już tu będzie coś też jutro.
Tak, tak.
Ja będę w tym czasie na pewno już pakiet tu z tyłu robił, pewnie z tej rurki taki ten.
No, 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 no.
E, tylko ta ciekawe jak linia będzie, nie?
Będzie dobrze, nic się nie przejmuj. To Bob będzie o to zamykał. W takim razie jak tam nie dajemy konstrukcji, on sobie tutaj wytnie tym pół, półkiem, to wkomponuje, założy wlew. Tak samo tamtą stronę, a tutaj już będziemy dosztukowywać na dwa etapy.
A podobno jest
Oho, by.
taka gruba blacha, że sporo się schodzi, nie? On mówił, że jakby była, no wiesz, cieńsza, to szybciej by to niby poszło.
Z cieńszej to się Mazdy robi i widzisz, co się dzieje. Kurwa. <laughs> Nasza ma wytrzymać wieki.
Co?
Co? Co się czepiasz, kurwa, nie?
Nie no, trzeba rozpalić, kurde.
Ja muszę jechać.
Przygotować.
Jadę w trasę, ale nie będę długo. Młody skończył robotę o szóstej rano.
A, to pewnie później, kurde, przyjedzie.
Albo w ogóle chuj wie, albo może zaraz będzie. To jest człowiek nie do zdarcia. E, zajebiście to wyszło. Ja cię pierdzielę. O, już widziałem, kurwa. Wysokości rzepak to ja wszystkie kamienie pozbieram, kurwa, z pola od razu, nie? To co on tu robi?
No dziś raczej tak.
Siema.
Ty, Denis, daj numer telefonu.
Yy, do kogo?
Do tego twojego dealera, kurwa. Już ty, kurwa, o szóstej rano do domu pojechałeś, słyszałem.
O szóstej trzydzieści siedem.
A kto ci powiedział, że do domu?
A właśnie, bo ja do domu nawet nie pojechałem.
A. Ja pierdolę. I ty całą noc tutaj robiłeś, czy ty spałeś?
Nie, tutaj do szóstej czterdzieści. Później pojechałem do sklepu, kupiłem i tak na chwilę zamknąłem oczy, no i później była już ósma piętnaście, dobra, to jadę do roboty.
Ja pierdolę. O kurwa, dziura jest.
Dobrze.
Co tu się urodziło?
No, bo to już tu nad,
Coś takiego.
A.
nad blachą pracuję.
Spróbuj, spróbuj otworzyć, bo to musi być trochę luzu.
A ja tutaj te łuki takie y, zrobiłem, że na to tu jakby będzie blacha.
Trzeba będzie tam.
No i tutaj już taka, nie? Kosy.
Panowie, to ja tu niepotrzebny jestem, jednym słowem. Przejęliście projekt, kurwa.
Nie no, my tylko ten, ty, ty rysujesz, my kurde ten.
Zaraz będzie...
No to jest zajebiste. To jest zajebiste. To znaczy...
Bo tutaj do tej linii na...
Znaczy tutaj to jeszcze ten, jeszcze troszeczkę ten łuk wyprowadzę, ale myślę, że takim łukiem to jak najwięcej się zgubi tego, tego garbika, nie?
Ale już będzie już tak jednolite, nie?
O kurwa, ja pierdolę, jak to wygląda! Toż to jest poezja.
Ładnie będzie, no.
To teraz będzie linia taka, kurwa, że ja bym chciał tylko tak głaskać, kurwa, głaskać. No pięknie to wyszło. Dokładnie. Widzisz to. No toż to jest, to jest dzieło sztuki, kurwa. Pierdolę.
Tu dojdzie, tu trzeba będzie coś tam podłożyć, żeby pod tą linię, nie?
No tu już coś podłożyć, nie?
Tak, tak, tego, tego wyprowadzić.
Bo jeszcze nie skończyłem, nie? Bo
Ja cię kręcę.